Pięknie.
Zaczynam?
Zaczynasz. Jako gospodarz.
Dzień, Dzień dobry Państwu. Po ostatnim moim filmie już jest od kolega Rutek zobowiązał się do pomocy Rzeczypospolitej Wędkarskiej. Stworzyliśmy brygadę R R na, na początek. Rutek, Rapa. Rapa, Rutek.
Albo Rapa Rutek, no.
Tak.
Kiedyś były takie wiewiórki, Brygada R R. Rescue Rangers właśnie.
Były i taki wielki, z nimi był taki szczur. On mi kogoś przypomina, ale nie powiem kogo. Liczymy na to, że przyłączycie się również do nas. Chociaż jeden z, ze słynnych naszych wędkarzy powiedział, że w mocy siła, w sił.
Tak. Powiedział, że w jedności siła.
I to powiedział Majki Corleona spleciona.
Mike Corleona spleciona, tak.
Tak, Majki, trzymamy cię za słowo. Jeżeli po tygodniu odezwał się, po tygodniu się odezwał, ale jesteśmy po dwóch, człowiek i już tworzymy jakąś ekipę, to jeżeli tak powiedziałeś, to mam nadzieję, że przyłączysz się do naszej ekipy. Trzymamy.
I będziesz siedział, no może nie tu. No.
No pod spodem też nie, ale dlaczego może to tylko tak jest?
<laughs> Postawimy krzesełko po środku. Jak taki ojciec chrzestny będzie, jak już ma być Corleone, zobowiązuję, zobowiązuję.
No Corleone to Corleone, no tak, tak. Także trzymamy Majkiego za słowo.
Tak.
Jak na razie. Mili, do naszej ekipy przyjmiemy praktycznie wszystkich. Możemy przyjąć nawet kłusowników, ale pod jednym warunkiem, że kłusownik musi klęknąć przed kamerą i publicznie wyznać swoje grzechy. Yy, nie przyjmiemy największego trolla w Polsce, dlatego że nie. Nie przyjmiemy jeszcze paru innych ludzi, bo nie. Ale to, ale to jak to jest, że kłusowników przyjmiemy, a ich nie przyjmiemy?
Bo nie i tyle.
To coś mi tutaj nie pasuje. Coś. <laughs>
No ale może każdym niech ma szansę. Nie, no ty powiedziałeś już, że nie, to nie.
No, no nie, no nie da rady, no nie da rady. No niektórym nie, nie da rady wybaczyć. No.
Są takie grzechy, których nie wybaczasz.
Ciężkie grzechy.
Okej, rozumiem. I ja to szanuję rzecz.
Ciężkie grzechy. Jak się podoba wam moja czapeczka?
Nie, no taki no, casual.
Takich czapek to nie ma.
Ale nie gryzie, nie?
Nie gryzie.
Nie gryzie. Sam powiedziałeś, że nawet w domu będziesz nosił.
Chociaż, ale ja lubię, jak mi czasami w szyję jakaś, jakaś nałożnica pogryzie. <laughs>
Pogodę mamy, no dzisiaj, no iście po prostu pod film. Słoneczko, ciepło, naprawdę jest ciepło. No ja się niby ubrałem dość ciepło, bo tam tak samo jak jakiś tam polar, jakieś tam te, ale, ale jest cieplutko.
Tak.
Jest cieplutko, gdzie chodzimy i czujemy, jak ta zmarznięta ziemia, jak rano żeśmy szli, prawda?
I ten zapach przedwiośnia.
A tak. A w tym momencie to się roztapia wszystko, nie?
Już niedługo wiosna. Już niedługo ruszycie ze swoimi orężami i kijami. A tu co? A tu
Bezrybie.
Da, tak, o tu kolega kulturalny. Tak, bezrybie.
Bezrybie.
Co? Do czego będzie służyła nam ta brygada R R trzy razy R było osiemdziesiąt R? Po to, żebyśmy spróbowali naprawić tą rzecz. Jeżeli nawet się nie uda, to ja umierając będę wiedział, że zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić.
Przynajmniej chciałeś to zrobić, Piotrek. Przynajmniej chciałeś, przynajmniej chciałeś to zrobić.
Jeszcze raz, przynajmniej.
Próbowałeś i tyle.
Aby...
A, a wy?
Mam nadzieję, że tak nie będzie, co?
Nie, no nie. <laughs> Słuchaj, mam nadzieję, że będzie dobrze, ale ja tutaj pytam też widzów. A wy, wy co robicie dla...
Oprócz, oprócz klikania na klawiaturze.
Nie, no tak, ja też dostaję komentarze, a bo tam nie ma ryby, a bo to, albo na, albo na to nie złowisz. Na wszystko się da złowić i wszędzie się da złowić, gdzie jest ryba. A nawet, a pisałeś, że karpie chyba brały.
Nawet na suszony śnieg. Tak, na suszony śnieg.
Tak, tak, pisałeś ten komentarz.
Ale, ale generalnie na przykład na styropian ryba bierze.
A ktoś kiedyś gdzieś też na te kulki ze styropianu łowił. Ja na to nie łowiłem, ale wiem, wiem, że gdzieś jakieś uklejki, czy tam płotki kiedyś gdzieś na to.
I, i brzany też.
I brzany nawet.
Ale to tego nie.
Ale to były brzany kiedyś, teraz nie ma brzan. Teraz choćbyś tutaj mógł i na, i na ser, kurwa.
Ja wiem, ja myślę, że przez rok dwie by złowił.
Przez rok, dwie.
Tak. A, a kiedyś łowiłem na przykład po trzynaście.
Były wyniki. Ale te, te, te czasy mogą wrócić. Nie mówmy, że nie wrócą.
Mogą, jeśli chodzi o akweny takie jak Wisła, potrzeba na to kilkunastu lat.
Na odrodzenie.
Natomiast jeśli chodzi o...
Na naturalne odrodzenie, a nie zarybianie.
Tak, jeśli chodzi o akweny małe, potrzeba kilku lat. Ale o tym właśnie będziemy mówić.
Ale, ale, są, ale, są, ale są takie akweny, yy, właśnie tak jak mówisz, małe, gdzie można by było pomóc jakimś delikatnym zarybieniem i ta ryba by się tam pojawiła. Odnowiłoby się to wszystko. Ale do tego nie wystarczymy my we dwóch, Piotr.
No dlatego ściągamy do swojej brygady jeszcze kolejnych ludzi.
Tak. A was zachęcamy do tego, abyście udostępniali te filmy u siebie na Facebookach, Instagramach, profilach, yy, na kartach społecznościowych yy, jednoczyli się.
I jednoczyli się.
Bo jak powiedział Corleone, w, w jedności siła, w jedności siła.
W mocy siła, siła, siła. Mili, jakiś wędkarz przedwczoraj napisał na Facebooku coś takiego. Szok! Jedna opłata za wędkowanie na całym, w całym kraju, dwieście pięćdziesiąt złotych na rok.
W całym kraju.
Zakaz połowów sieciowych na wodach płynących. Intensywna akcja zarybieniowa w skali ogólnopolskiej. Trzymam kciuki, by się udało. To jest, yy, powiem wam tak, i ten człowiek, jest to obraz człowieka nieświadomego, bo on myśli, że te trzy punkty załatwią nam sprawę. Nie. To są ważne trzy punkty, ale one nawet gdybyśmy je spełnili w stu procentach, to nie załatwią tej sprawy. I jeszcze raz powtórzę, wyobraźmy sobie, że nie mamy rybaków.
Nie, nie mamy kłusoli, mamy starorzecza, inaczej, zimowiska, panowanie nad nimi przez służby. I wystarczy jedna spuścizna trucizny w rzece, czy nawet w, w jeziorze. I tej ryby nie ma. Więc to jest wielki całokształt. Nie tylko kilka rzeczy.
Wtrącę się, bo to co też e, oglądałeś film, ten, który tam wysłałem ci chyba o Rugi.
Tak, tak. No tragedia.
Co się stało? To, to, to była tragedia, do której doszło, słuchajcie, tylko w ten sposób, że y, to, co wykryło W W F, bo oczywiście ministerstwo robi tam swoje, że to nie, nieprawda i tak dalej. W W F po badaniach wykryło, że tam po prostu były zrzucane kiedyś ścieki, to jest raz, które w reakcję weszły z przyduchą, gdzie przyszedł lód na akwenie, ale dwa, to co najważniejsze, do tej pory spływają tam cały czas duże ilości amoniaku i różnych są wykryte w wodzie.
Spól?
Spól! Spól! Wszystkie te wa- wasze jabłka, które jecie, nasze jabłka, które jemy, tak samo w Polsce, kupujemy na bazarze, że są niby eko i w ogóle, są właśnie przez to giną nam ryby, bo te opryski to wszystko zabiera.
Nawozy, tak.
Tak, nawozy te wszystko, oczywiście, że tak, to truje, to truje wody, a większość nawet mazurskich wód, jak leży?
Glifosat, G M O, tak.
Dookoła rolnik uprawia, prawda? Więc to wszystko spływa.
No wody gruntowe, to też jest kolejna rzecz.
Wody gruntowe, właśnie, to też jest, to też o, do, do, dobrze, że o tym akurat wspomniałeś, wody gruntowe. Więc nas też taka przyducha może spotkać, bo tak to nazywają, no, przyduchą, tak? A trzydzieści jeden ton z jednego zbiornika odłowione. trzydzieści jeden ton. Szczupaka, sandacza, leszcza, nawet tołpygi.
Mili, traktujemy was jako kamratów, jako wspólników do naprawy Rzeczypospolitej. Ale wiemy, że w naszych szeregach jest kupę robactwa. Mili, kiedyś byli rybacy, kiedyś były kormorany, kiedyś było jeszcze więcej ścieków jak obecnie. Oczywiście ja niczego nie pochwalam zbyt dużo. I wszyscy byli zadowoleni. I wędkarze, i rybacy, i kormorany. I tak dalej. Jeżeli ryba, rybostan jest w odpowiedniej, że tak powiem, ilości, to nie wyje ich kormoran, rybak, wędkarz.
Wystarczy dla każdego.
Wystarczy dla każdego, ale to wszystko musi być z głową. A nie wszyscy huzia biorą ile, ile chcemy. To jest bardzo łatwo zniszczyć rybostan w każdym akwenie.
W każdym.
W każdym. Oczywiście ja nie pochwalam ani rybaków, ani kormoranów, ani kłusoli, ani mięsiarzy, ani wędkarzy, którzy też do, przyczyniają się do wyrybiania. To wszystko musi... I my naszymi działaniami musimy doprowadzić do tego, żeby chociaż w jakiejś części doprowadzić ten rybostan do yy, ilości, że tak powiem, zadowalającej.
Stanu użytecznego, no, dla nas, dla wędkarzy.
Te czasy nie wrócą, nie wraci to, co było w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Ale doprowadźmy chociaż tak, jak było w latach dziewięćdziesiątych. To już będzie sukces. Jeśli nie będziemy się yy, integrować, to nic nie będzie.
I tak, i musimy się zjednoczyć. Tak, Piotr, masz rację, musimy się zjednoczyć.
Musimy. My musimy, a za chwilę właśnie przeczytam wam petycję, którą napisałem kilka dni temu. Ona na razie w internecie istnieje, ale tam nie jest w afisz.
Ja podpisałem.
Tak?
Tak, jako pierwszy.
Aha, no to super.
No.
Czyli, on, ale ją można jeszcze zmienić, edytować.
Można, ale ja bym jej nie edytował. Dlaczego nie? Przypiąć ją pod filmem, czy u ciebie, czy u mnie.
Tak?
No pewnie, niech ludzie już podpisują.
No dobra, no to tak zrobimy, no.
Zobaczymy, ilu was jest. Zobaczymy, po tym pokażecie właśnie po podpisach, ilu was jest, którzy chcą na razie za klawiatury, a później zobaczymy, ilu nas się tutaj.
No za klawiatury na razie. Za klawiatury.
Ja mam nadzieję, że w końcu będzie taki moment, gdzie nasz obiektyw nie...
Ale wiesz, no nikt, nikt ze Szczecina, ale nikt ze Szczecina nie przyjedzie, nie?
Ale to mogą nagrywać, a, a mogą online, mogą nagrywać, przesyłać do nas materiały, żebyśmy to wklejali, że są, wspierają.
A, online. Tak, tak.
Wystarczy telefon komórkowy.
Co zrobili? Co zrobili?
Słuchajcie, witam z nadwody, jestem dzisiaj, zrobiłem to i to, dziękuję, wszystko.
Tak,
Nawet to, że posprzątałeś teren wokół swojego łowiska.
pokażemy, pokażemy potem, ile dzisiaj zebraliśmy, tak?
Pokażemy, tak. Tak.
Z takiego, z pięćdziesięciu metrów kwadratowych?
To, to, to są podstawy, no. No.
Ile żeśmy zebrali?
Ja tam nogę złamał te druty.
O, to trzeba.
Ale to trzeba uważać, no.
Ale nogi masz dwie.
Nogi mam dwie, no.
Gorzej jakbyś, no tego tamtego złamał.
A da się?
Jakby zamarzł? Szanowni mili, nasi oglądacze, postanowiliśmy napisać taką petycję. Ja w sumie to nie wiem, czy to jest petycja zwrócona do P Z W i do nas. Mi się wydaje, że jest to petycja zwrócona do, tak samo do P Z W, jak i do nas wędkarzy.
No bo tutaj piszesz.
No tak jest w tytule. Weź w ogóle ten.
Petycja o wsparcie wędkarzy przez Polski Związek Wędkarski oraz wędkarskie wsparcie dla Polskiego Związku Wędkarskiego, czyli dla P Z W, czyli wspieramy się nawzajem.
Polskiego. Yy, o co chodzi? My wędkarze chcemy wesprzeć Zwią- Polski Związek Wędkarski. To, to jest bardzo dziwne dla niektórych, ja rozumiem. Ale my musimy to zrobić. Dlaczego? Dlatego, że wśród nas są fachowcy, którzy mają pojęcie, jak zmienić stan nie tylko rybostanu, ale stan w ogóle naszego ekosystemu i świadomości wędkarskiej. Dlatego P Z W, a może Rutek, przeczytaj.
Dobra. Zwracamy się do Państwa z gorącą prośbą o poparcie mojej inicjatywy, czyli no, w zasadzie naszej, no było, nie było opisane mojej inicjatywy i podpisanie jej.
Naszej, naszej, naszej. Moja, twoja, nasza.
Czyli to mamy tutaj pod, pod linkiem. Duża część naszych wód jest w stanie opłakanym. Dotyczy to nie tylko stanu ryb, to co przed chwilą powiedziałem. Naszą Polskę w zakresie niszczenia środowiska naturalnego trwają.
Zanieczyszczenie i zatruwanie wód. To, co mówiliśmy coś przed chwilą, tak?
Przed chwilą.
To, co się też stało między innymi na, na wodach za naszą zachodnią.
Granicą i w zeszłym roku na Wiśle, yy, dwa lata temu na Wiśle i w tysiącach, tysiącach miejsc w Polsce.
A tak, no przecież kolektor.
Oczywiście o tym nie wiemy, my, znaczy nie wiemy, no. My wiemy o dziesiątkach spraw, ale nie o tysiącach, a tak się dzieje.
To wszystkiego nie wykryjesz sam.
Nie wykryjesz. Są, są trucizny, które są niewidoczne.
Tak. Drugi punkt mamy bezsensowne bagrowanie i niszczenie ekosystemu.
No jesteśmy na właśnie takim miejscu.
No tak, tak, dokładnie.
My jesteśmy na takim miejscu, a takich miejsc jest tysiące w Polsce. I dalej robione, prostowane rzeki, czy pstrągowe, czy nie pstrągowe.
Gdzie mamy to...
To już w ogóle głupia nazwa pstrągowe, bo tam żyje i szczupak, i kleni, i, i każda ryba, tak?
No oczywiście, że tak, no.
Rzek. To, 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 jest, to, jest, to jest bandytyzm. To jest bandytyzm.
Tak dobitnie, dobitnie to mówię, bandyty.
Bandytyzm.
Tak.
I z bandytyzmem mamy walczyć.
Po imieniu to. Pod trójeczką mamy potężnie rozwinięte kłusownictwo.
<laughs> O, no tak. Ja myślę, Rutek, w ogóle, że będziemy y, zgodnie z tymi punktami po kolei robili każdy odcinek o tym, żeby rozwinąć, bo to nie da rady w przeciągu...
W jednych, w kilku słowach.
Bo co z tego, że my zrobimy półtora godzinny odcinek, jak tego nikt nie będzie oglądał.
No właśnie.
Zróbmy po dziesięć piętnaście minut i wtedy kwintesencją po prostu pojedziemy z danym punktem.
Nieudolne tropienie kłusowników przez służby.
Nie, to w ogóle nie ma tropienia.
Bo nie ma służb praktycznie.
Bo, znaczy, znaczy, czy są?
Nad wodą. No są służby, ale nad wodą ich nie ma.
No są, ale co z tego, jak one są na papierze? I, i, i dojeżdżają nas w zezwoleniach, czy mamy wpisane, gdzie łowimy.
No dlatego mówię, no. Gdzie łowimy?
Ta.
Czy wpisałeś godzinę, kiedy zaczynałeś łowić?
Ta.
Bo jak nie, to masz mandat.
Ta. A, ale, a jak nie wpisałeś na przykład, nie wiem, dwa tysiące dwudziesty drugi, a naszej ery, to też się przywiąże do naszej, naszej ery?
W rejestrze.
No bo może powiedzą, bo to już to jest przed naszą erą.
Może tak być.
No może tak być, nie? No i wtedy mandat pięćset.
Wspieranie rybactwa, a nie wędkarstwa.
No tak. Jest taka zasada. Jeżeli baran daje się strzyc, to go się strzyże. Aż do gołej skóry.
Tak.
A jak wierzga, no to tylko pół włosów mu zabierze.
To masz rację. Szósteczkę mamy brak tarlisk i opieki oraz nadzoru nad tarliskiem.
I tutaj nic.
No na tarliskach są tylko ci, co chcą centralnie złowić tą, tą rybę, żeby ją zjeść, zabrać.
Znaczy kłusownicy.
Kłusole.
No tak.
Kłusownicy.
Ale nie wolno wędki mieć na tarlisku w ogóle.
Wszystko. No, Piotrek, no ale widać, nikt tego nie przestrzega.
A co dopiero co tam tego, no. Jak przyjdziemy do tego punktu, to takich rzeczy naopowiadamy, tylko my już jesteśmy mądrzy, bo my nie będziemy mówić już po nazwiskach i po firmach.
Brak opieki e, oraz nadzoru na zimowiskach. To też.
No to jest to, to, jest to, to samo co tarlisko.
Ale, no tak, no to samo, ale wiesz, no na zimowiskach też ludzie łowią, no niestety.
Są typowe miejsca, typowe zimowiska, które wszyscy znamy, a i tak jest.
Jest to dozwolone, jest to dozwolone. Jeżeli ktoś jest etycznym wędkarzem, powinien odejść od takiego zimowiska. Jeśli nie, trudno. Ale tutaj jest...
Chyba że trafił, wiesz, przyjezdny, przypadkiem, nie wiedział, okej.
No to tak może, tak się zdarza.
Tak.
Ale co innego kłusole na zimowiskach. To jest kurwa, no. Takiego suma na tarlisku bardzo ciężko namierzyć. Ale suma na zimowisku bardzo łatwo namierzyć.
E, ósemeczkę mamy. Niebotycznie rozwinięte przestępstwa i wykroczenia w szeregach wędkarskich.
No, to jest bardzo szeroki punkt.
To też, to się, to się też odnosi do tego właśnie, do kłusownictwa.
Do kłusownictwa. Tak.
To się wszystko do trójeczki tak naprawdę sprowadza.
No tak, ale dobra, wziął, wziął tego szczupaka dwa centymetry krótszego. No rozumiem, no nie jest kłusolem, jest takim, ale to też powinno być. Dobra, powiem wam tak w skrócie. Jednego centymetra zabrakło wędkarzowi amerykańskiemu.
To mówiłeś mi o tym.
dziesięć tysięcy papieru. Złapali innego na kłusowaniu. sto tysięcy papieru. sto tysięcy papieru, czyli tak jak u nas na cztery trzeba do dolara podzielić. sto tysięcy by dopłacił. A u nas kurwa co? Co?
pięćset złotych.
Jakie pięćset? Uniewinniony kurwa. Uniewinniony! Jakie pięćset? pięćset to byłoby dobre.
Dziewiąteczkę mamy oraz masa innych szalbi.
O, rozwiniemy to.
Tak.
E, to już wiesz, bo to ile można by... Słuchaj, ja mógłbym sto punktów napisać, tylko chodzi o te najbardziej takie, wiesz, no.
No tak, tak, tak. A tutaj no... Yy, no na dziewiątkę to ja mam pomysł. Nie będę go może przepalał.
Eee, to spokojnie.
Mam, mam na to fajny pomysł.
Tu mi się bardzo to podoba.
Wiem do kogo... Co ci...
Bardzo mi się podoba, tak.
A, to.
To jest to, co walczy, to jest właśnie Polska.
To jest kolorowa bluza.
Nie, nie bluza, ja mówię o tej.
<laughs> Ale, ale nie no, flaga Polski, ale mówię, ale, ale nie zabrakło flagi Polski.
Flaga, po... tak. O, i to, bo tak, wszyscy mają jakieś tam tego, a to jest podstawa. To jest podstawa wszystkiego. My, Polacy, my naród, my Polska.
Ja to bym chciał tutaj podziękować Piotrowi za to, że odezwałem się do niego i on odezwał się tak do mnie, bo, bo razem czuję, że razem stworzymy coś pięknego dla...
Czy się uda, zobaczymy. Ale nie będziemy...
Ale my to stworzymy, nieważne.
Ja wiem o tym, ale ja wiem o tym.
A czy, a czy widzowie z tego skorzystają i będą chcieli w to wejść, to już jest inna sprawa. My to stworzymy. My pokażemy, że się da.
A wiecie, kiedy zaczniemy być słuchani? Kiedy będzie nas dużo! Bo oni powiedzą, e, rapa, e, rutek, R R, dwóch, trzech, pięciu.
Tak.
Ale jak będzie nas więcej i każdy będzie pokazywał w swoim programie, co jest nie halo i mówił, nawet może się ktoś odważy, nie wiem, po nazwach, po nazwiskach. Jak, jak będzie nas wielu, to będziemy mówili po nazwiskach.
Do tego nie namawiamy, do tego nie namawiamy.
Wszystkich nie pozwiecie, tak?
Tak, taka jest prawda.
Wszystkich nas nie pozamykacie.
Ale dlatego powoli, powoli, powoli. Jak uważasz nasze spotkanie za owocne?
Bardzo owocne. Ja już od samego początku, od pierwszego telefonu wiedziałem, że będzie owocne. Jak żeśmy się zadzwonili, tak? E, mieliśmy to wcześniej nagrać.
No tak, ale niektórzy mówią, że na przykład y, kontakt ze mną i nagranie ze mną filmu to może być na przykład, nie wiem, strzał w stopę, czy y, jakaś...
A dla mnie? Bo dla mnie to nie. Ja, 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 gdybym, słuchaj, ja mam swój rozum. Jeszcze raz. Podpisujcie petycję, jeżeli uważacie, że jest w słusznej sprawie dla was.
Uwagi, prosimy o uwagi.
Prosimy o uwagi w komentarzach. E,
A nie prosimy o głupie komentarze, bo mamy, mamy co robić, a nie, a nie czytanie ro, roba, zrobaczonych debilizmów.
dokładnie, tak. Tak.
A my, tego jest wystarczająco w internecie. Zatem zapraszamy do nas ludzi y, świadomych, ludzi normalnych, ludzi chcących cokolwiek zrobić dla, dla, dla Polski, o, dla tej Polski, która krwawi. No i chcielibyśmy Państwa serdecznie i mile pożegnać cieplutko. Trzymajcie się. No i
Następny odcinek pewnie za jakiś tam tydzień, dwa. No, zobaczymy, zobaczymy jak będzie z pogodą, tak?
tydzień, dwa zobaczymy jak na...
I z czasem, no.
Zobaczymy jak... jak
I zobaczymy wasz odzew. Zobaczymy, czy, czy wy to w ogóle chcecie, czy, czy, czy chcecie wchodzić w ten temat z nami.
tak. Czy dalej być strzyżeni jak barany, już ze skórą ran. Bo wędkowanie nie polega tylko i wyłącznie jeno li na holowaniu ryby.
To, co spotykacie na, nad wodą, no.
Pamiętajcie o tym.
Oczywiście, że tak.
Jak to zrozumiecie, już jesteście prawie uratowani.
Dziękuję, Piotr.
Dziękuję również.